Jak wszyscy wiemy, muzyka towarzyszy człowiekowi od bardzo dawna. Ale czy tak naprawdę nie zastanawiało was to kiedyś, jak się to wszystko zaczęło? Jeżeli tak, to zapraszam was dzisiaj na krótki filmik o historii muzyki. Z tej strony Olek i bez przedłużania zaczynamy. A więc wszystko zaczęło się dawno, dawno temu, kiedy na ziemi żyli ludzie pierwotni. Muzyka, jaką tworzyli, była mega prymitywna i nawiązywała do rzeczy związanych z codziennym życiem. Mianowicie wiązała się z różnymi obrzędami, polowaniem czy choćby kultem religijnym, a wykonywali ją przede wszystkim różnymi pałkami, dzidami czy nawet własnym ciałem, poprzez uderzanie rękoma w uda czy najprostszym klaskaniem. Rozwój muzyki następnie poprzedziła starożytność, gdzie wszystko skoczyło o level wyżej, ponieważ ludzie zorientowali się, że do wykonywania muzyki nie muszą używać tylko pałek i tym podobnych. Wynaleźli instrumenty takie jak m.in. gitara i aulos. Jednak największym przełomem w tym okresie okazało się wynalezienie skal muzycznych. Wykorzystywało się je wtedy na przykład w hymnach na cześć boga Apollona czy w dramatach starogreckich. Następnie po okresie starożytności nastąpił okres średniowiecza, gdzie muzyka doznała ogromnego rozwinięcia. Wynaleziono wtedy m.in. harfę, cymbałki, organy, gitarę oraz wiele, wiele innych. Przełom nastąpił nie tylko w instrumentach, bo także poszerzyły się gatunki, takie jak na przykład wszystkim dobrze znany chorał gregoriański, czy także muzyka rycerska, którą wykonywali trubadurzy i truwerzy. Ogólnie trzeba zaznaczyć, że ten okres to był przede wszystkim rozwój muzyki otaczającej w głównej mierze temat Kościoła katolickiego i wiary chrześcijańskiej. Po średniowieczu zaś nastąpił renesans, który charakteryzowały przede wszystkim utwory wielogłosowe, czyli polifoniczne, które w tamtym czasie były dosłownie wszędzie. Nastąpiło wtedy zaprzestanie anonimowości autorów, zaczęli się oni podpisywać pod swoimi dziełami. Znanymi kompozytorami z tamtych czasów byli na przykład Mikołaj Gomułka, Orlando di Lasso czy Wacław z Szamotuł. Następnie nastąpił barok, w którym możemy zaobserwować silny rozwój muzyki instrumentalnej. Popularny wtedy był także tzw. występ solowy, gdzie muzyk wykorzystywał skrzypce, flet lub organy. Do najbardziej znanych występów należą występy skrzypcowe Jana Sebastiana Bacha, czy choćby Cztery pory roku Antoniego Vivaldi. Rozwój tej muzyki głównie spowodowany był rozwojem lutnictwa, czyli produkcją instrumentów, ponieważ rzemieślnicy w tamtym czasie starali się tworzyć coraz to lepszej jakości instrumenty. Po baroku nastąpił klasycyzm, w którym wytworzyła się nowa klasa ludności, mianowicie mieszczaństwo, dla którego budowano drogie filharmonie, w których grano symfonie czy muzyki kameralne. Przedstawicielami tego okresu byli m.in. Wolfgang Amadeusz Mozart, Ludwig van Beethoven czy także Józef Haydn. Następnie romantyzm, czyli tak naprawdę kontynuacja klasycyzmu, z dodatkiem kilku zmian. Mianowicie kompozytorzy posługiwali się bardziej rozbudowaną harmonią i śpiewniejszą melodyką. W tym okresie również mocniej starano się wprowadzić elementy związane z ludzkim wnętrzem i uczuciami do utworów. Przedstawicielami tego okresu byli m.in. Fryderyk Chopin, Franciszek Schubert czy Henryk Wieniawski.
W drugiej połowie XIX wieku możemy zaobserwować spory rozwój muzyki orkiestrowej, która mogła obejmować nawet kilkaset osób i była wykorzystywana przede wszystkim w operach. Utwory tego typu często przekraczały nawet godzinę, a ich temat często nawiązywał do codziennego życia prostych ludzi czy miłości. Przedstawicielami tego okresu są Giuseppe Verdi oraz Giacomo Puccini. W XX wieku następuje rozłam muzyki na wiele gatunków i podgatunków. Rozwijał się wtedy impresjonizm, ekspresjonizm i witalizm. Warto też zauważyć, że wiele gatunków, które słuchamy dzisiaj, tak naprawdę wtedy dopiero stawały się popularne. Między innymi na przykład muzyka house. Głównych przedstawicieli tego okresu jest tylu, że mógłbym wam spokojnie opowiadać o tym cały następny materiał. Mam nadzieję, że jednak coś z tego zrozumieliście i może kiedyś wam się to przyda. Tymczasem, kończącym tonem, mówił do was Olek. Trzymajcie się. Cześć!